Linia Edge Band Pattern Printing firmy Accema umożliwia aplikację nadruk wzoru i lakier U V na obrzeża P C V, mające zastosowanie w przemyśle meblarskim. Drukowanie wzoru na pasie obrzeża odbywa się poprzez zsynchronizowane działanie ze sobą kilku jednostek drukujących kolorowy wzór. Szpula z materiałem umieszczana jest w odwijaku. Odwijanie przebiega w jednostce podwójnej. Dzięki temu jedną szpulę można załadować podczas pracy drugiej. Daje to możliwość, że w przypadku wyczerpania się jednej, można ją szybko i bez straty czasu przełączyć na drugą szpulę. Następnie taśma P V C jest transportowana przez ciągnik do zespołów kolorystycznych jednostek malujących, a siła naciągu jest regulowana za pomocą układu hamulcowego. Po ustaleniu, ile kolorów zostanie nałożonych zgodnie z wytycznymi, druk odbywa się w jednostkach drukujących roller print. Dzięki automatycznemu sterowaniu maszyn drukujących wszystkie jednostki kolorystyczne współpracują ze sobą synchronicznie. Uzyskuje się doskonały nadruk wzoru drewna. Aplikowana farba może być na bazie wody lub U V. Po każdym nałożeniu koloru obrzeża poddawane są suszeniu w podczerwieni lub promieniowaniu U V, w zależności od rodzaju farby, po czym przechodzą do następnego etapu obróbki. Lakier wysoki połysk lub mat U V aplikuje się za pomocą maszyny do powlekania Double Reverse. Zapewnia ona uzyskanie odpowiedniego połysku i trwałość. Dodatkowo, za pomocą opcjonalnej stacji do druku wypukłego można wykonać także tłoczony lakier U V. Jednocześnie, jeśli jest wymóg uzyskania powierzchni miękkiej w dotyku lub zeromatową, należy zastosować jednostkę żelującą L E D U V, a następnie przejść przez maszynę Excimer. Uzyskany efekt to ultramatowa i miękka w dotyku powierzchnia. Na ostatnim etapie następuje końcowy proces utwardzania poprzez przejście przez system U V Drying z trzech lampami umieszczonymi na bębnie chłodzonym wodą. Dzięki takiemu zastosowaniu chłodzącemu mamy pewność, że P C V nie zostanie uszkodzony przez lampy U V. Obrzeże P V C z wykończoną powłoką lakieru U V jest przewijane za pomocą podwójnej jednostki nawijającej, a po nawinięciu jednej szpuli można ją szybko przełączyć na drugą.